Wszystkim cześć! Dzisiaj ja, Misza Maskvin i pod przeszłym nagraniem, filmikiem po Brawl Starsu było 89 wyświetleń. I ja dzisiaj jeszcze raz nagram takie nagranie fajne, zobaczcie. Dzisiaj pogramy z moim kolegą.
This ain't my first rodeo.
A nie, nie mogę. No dobra, może być sam do mnie doda się. Tak, czekajcie, żeby wszystko było dla was zrozumiałe. To zmienimy język z wami. Czekajcie. Zmienimy na polski.
You're welcome.
Dobrze. Teraz będziecie wszystko rozumieć. To będzie fajnie chyba, tak? O, wszystko. Teraz będziecie wszystko rozumieć. Dobrze. Mamy aktualność jakąś. E-sport.
This ain't my first rodeo.
Fajnie. Są jakieś te. O, fajnie. Teraz te będą prawie te. Zagłosować. Chcę głosować. 7, 7, prześledź. A, prawie wszyscy zagłosowali. Hihi. 20 sierpnia. A kiedy to będzie? No to powiedziałem 20 sierpnia, a teraz już 23 chyba, tak? Ja zagłosowałem. Gdzie są moje skrzynki? Brawl Stars. No nie, kurczę. No dobra. Wypełniłem jakieś misje. <gasps> Ale to są misje, Jezus Maria. Dobra, weźmiemy jakąś misję. Na przykład po prostu musimy... Nie wiem, co musimy, nie wiem, co musimy, nie wiem, co musimy, po prostu zagrać. Hihihihi. Musimy po prostu zagrać. Tak. Jeśli wy chcecie, żeby ja nagrywałam po polsku, to piszcie w komentarzach i zostawcie suba. A jeśli po rosyjsku, to zostawcie lajka po prostu. To będę wiedział i będę nagrywał. A wiecie, że Cristiano Ronaldo zrobił YouTube kanała i tylko za jeden dzień dostał już 3 nagrody YouTube'a.
This ain't my first rodeo.
3! Wy to rozumiecie? 3 nagrody YouTube'a. Za 10 tysięcy, za 100 tysięcy subskrybów, za 1 milion i za 10 milionów. Wy to rozumiecie? No to po prostu, no, on dużo pracował, on musi to tak robić. To dobrze dla niego. To fajnie. Ja już oglądałem, fajne nagranie. Tylko on mówi tam po hiszpańsku czemuś. On ile chyba on zna dużo jakich języków.
Bo to kurczę Cristiano Ronaldo. Co my chcemy od niego? Nic. Ja tam nie pójdę, wiecie. Tam ktoś gra. No nie, nie idź na mnie. Ty zrobiłeś coś. Nie, nie, nie. Proszę. Nie, no Jezus.
Your manners.
Porażka. Czwarte miejsce.
Goodness gracious.
Ja chcę płakać. Skibidi Toilet gra! Oni razem grają. A czemu nie ze mną? Ja gram lepiej od Skibidi Toileta.
This ain't my first rodeo.
Mam nie ode mnie tych pucharków. A no dobra. <laughs> Zagramy jeszcze jedną rundkę.
Oh, too bad.
Wy tego nie słyszeliście? Co to? To gra, to gra. No nie! A, sorki, sorki, sorki. To po prostu było takie, wiecie. Zdarzy się, Fęk na mnie idzie. O ten, o ten, o ten.
Come get it.
Odsuń się, wyrzuć się ode mnie, odsuń się. Gej, gej. Dzień dobry. Dobrze, zabiłem. Hi, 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 jestem taki zły. Tam jeszcze ta Piperka. To dobrze. Piperka na Piperkę. Dobrze. O, 7 HP zostało.
Oh, too bad.
Dawaj, nie uciekniesz. Szybko. Au. Nie, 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 nie. Oh my god. O nie, na mnie idzie. Yeah. Yeah.
Oh, sweetie.
Ma 7 cubów, nikt mnie nie pokona z daleka. Coś tutaj jest. Lepiej uciekaj. Aha. Kruk. Kruk. To była łatwizna, po prostu łatwizna! Ja go wygrałem, nie! Nie ma porażki. To hit. 102 XP! Zamykam tropy. Zamykam tropy.
My przed chwilą tutaj był dwa stardropy, wypadło mityczny i legendarny. A na nagranie! Dwa rzadkie. No to nie fair. Musimy jeden rundę i będzie 9000, a co 9000? 200 monet. Git. Moja cel to 10 tysięcy. I to. Bo to najlepsze, dwie tam najlepsze nagrody. Wiecie, to stardropy to tyle. Megaboxy to najlepsze. Wiecie, to chyba na następnym sezonie tego karnetu będą megaboxy zamiast stardropów, ja tak myślę, wiecie? Ja chcę go zaprosić. Co mogę kupić na monety? Chyba nic. No to dobrze. Tylko gadżet. Na Piperkę coś kupimy po tym meczu. Będzie po tym meczu kończyć i kupimy coś. Dobra. To było Penny. Dobrze. Nikogo nie ma. Colt. Uciekaj, uciekaj. Dobrze, dobrze.
This ain't my first rodeo.
Strzelaj. No nie! <laughs> Ja muszę teraz jeszcze tą rundę grać. Minus 3 pucharki, ja muszę wygrać.
Well, are you disloyal?
No nie.
Goodness gracious.
Mam depresję. Jestem Bogiem Słońca. Czemu takie są postacie legendarne? No kurczę. Z bliska.
I'm sugar and spice.
Brok. O, jak to świeci. <gasps> Nie! Nie! Uciekaj stąd. I ty też. No ja! Czemu tam wszyscy na blisko? O, dobrze. Nie, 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 nie.
I'm sugar and spice.
<laughs> No dobrze, niech będzie 0.
Oh, my stars.
Ar!
Come get it.
A po aktywności następnego głównego ataku atak ukryty w gąszczu papier zadaje dodatkowych obrażeń przy maksymalnym zasięgu. Gdy podczas swojego ataku Piper trafi przeciwnika, natychmiast przeładowuje się 0,4 amunicji. Nie wiem, co właśnie wybrać. To? A, brakuje. Brakuje. <laughs> Dobrze, dla was ja gram ostatniego mecza. Jeśli przegrywam, to nie wiem. To ten chłop leci tam w drzwi. Po prostu. Ja go rzucam tak z całej mocy. Tak do tyłu. To on leci tam na ścianę, naprawdę. Kolet, kolet. Au, prawie kolet zabiłem. Ty,
This ain't my first rodeo.
co ty robisz? Zasięg maksymalny robimy.
Well, I do declare.
Nie, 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 nie. Piperka. Oj, jaka Piperka? In my head. Ja nie mogę! Dawaj stąd. Ty też stąd dawaj. Uciekamy! Obiecałem, ja powiedziałem, ja zrobiłem. No 5, no ja muszę 9. <laughs> Dobrze, gram ostatniego mecza. Ostatniego. <laughs> Ja naprawdę gram ostatniego mecza, ja więcej nie będę grał.
Come get it.
<laughs> Przez takie mocne, ja mam tylko srebra. No kurczę! Strzelamy dobrze. Ten gadżet jest taki fajny, wiecie? Dobrze wiecie, to bo ona będzie to długo robiła.
Come get it.
Dawaj. Boisz się?
I bye bye. Ja już mogę ginąć, naprawdę. A nie, to będzie szósty, ja muszę piąty mieć. Maksymalnie. Ten Rico i Karl. To fajnie. On mi patrzy na mnie, widział mnie. I teraz pokażę mój skin na Karla. Karl. Nie! Ty! Ty, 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 ty! I ty jeszcze, ty!
Mind your manners!
Ja uciekam. Ja nie mogę! Ja! Mama! Matko Boska. Bye bye.
My.
Please, dawaj! Yes, yes! Ja przestraszyłem się. To było fajnie. Oj. Jest! 9000 puchałków! Jepi! Zabieramy tą nagrodę. Nagrodę zabieramy, powiedziałem.
I'm sugar and spice.
Monety nie będziemy nigdzie. Tak, co ja chcę zrobić? No nic.
Oh, too bad.
Ciek, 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 ciek. Takiego Karla. Sprawdzimy, ile mamy czasu zostało nam. Czemu mi nie pokazuje? 7 minut.
Will you learn? Let's uncover the mystery of history.
Wiecie co? Zagramy ostatnią rundę na Piperce. Tam zostały jedna misja. I tam... I będzie tylko tyle XP. O Jezus Maria. O Jezu.
This ain't my first rodeo.
Co jest? Muszę iść na daleko, żeby ten cube zebrać, bo będę 1000 lat tylko zbierał. Ale żeby zabić osobę, ja to muszę być.
Give me some sugar.
Hihi, uciekasz. Oj, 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 oj. Nie! Czemu za mną idzie?
Well, I do declare.
Gdzie uciekasz? Dobrze, uciekaj.
Well, I do declare.
A my tutaj poczekamy, wiecie. Ultę używamy i o! O! Brok. Widzę go. To fajnie. Teraz będzie bójka, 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 bójka. Chodźcie, zobaczymy, co tam będzie. Tylko! O! Ale ładny to.
I'm sugar and spice.
Dobrze, mi zabili, no to kurczę. Czekajcie. Wszystko dobrze, czekajcie, wszystko dobrze. To nic strasznego, przepraszam.
Oh, my stars.
Rozumiem, że 5 minut mi zostało. O, coś w sklepie. Czekajcie. Nowość jakaś. A, to chyba nowe skiny, co wiecie?
Give me some sugar.
Mogą być teraz megaboxy. Nie, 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 nie będzie. A ja powiedziałem. A co, no jaka nowość? O co chodzi tutaj? Nie ma nowej nowości. To kosztuje 12. Co to za odznaka jakaś? Nie wiem, co to. Nie. Uciekaj stąd. Dobrze, no a na tym będziemy tak fajnie kończyć. Jeśli to nagranie wam bardzo spodobało się, no to zostawcie suba. To telefon mówię już lajka. No a na tym wszystko. To był ja, Misza Maskvin i pa!